Siemaneczko, drodzy widzowie. Jak wczoraj obiecałem, dzisiaj mieliśmy zagrać w nową grę. To jest to gra F E A R trójka. Też zakupiłem ją na wakacje, jak pamiętam. I dzisiaj będziemy w nią no life'ić. Mój brat w to grał, mówił, że fajne jest, ale ja muszę się przekonać sam. Dajemy nową gierkę. Od razu wam mówię na początku filmu, że nie miałem styczności w ogóle nigdy z grą F E A R. Jakoś nigdy nie chciało mi się w nią grać. Ale dzisiaj stwierdziłem,
Commanders in the emerging warfare.
że rozpocznę serię z Fearem.
I was.
Jest poziom pierwszy, więzienie. I zaczyna od razu trzeba ściszyć, bo nie lubię, jak mi gadają za głośno. Dobra, tu, tu. Dobra. Powtarzam, to członek F E A R, Jun coś tam kwon. Dobra, w dupie to mam, dawaj mi to na ucho i czerwony gol, gościu jakiś.
I agree we must escape, but for her.
Dobra, spierdalamy stąd. Co tu się dzieje? Dobra, idziemy tam.
The subject's still being sorted out from solitary.
Kurwa, buty. Ktoś lubi jeść buty.
Want us to pacify the subject before transporting him?
O, w pizdę. Nie zabiłem chuja. Dobra, Q. Coś jest? O, już nie żyje. Dobra, karabin. O, mamy karabin? Nie, no kolta. Dobra. What the fuck? O kurwa. Chichra. Dobra. Damy radę. Fajnie się zapowiada. Kurwa, nie ogarniam tego pistoletu jeszcze. Dobra. Kurwa, chowaj się za tym ćwoku. Nie pierdziela, dostałem. Trzeba chwilę odpocząć. Dobra, jednego mamy z głowy. Dobra, ogarnęliśmy to. Jesteśmy trochę w dupę wprawdzie, ale... O, granaciki, kolcik, jest gicier. Dobra.
Who cares? Just shut up and enjoy the downtime.
Wybuchli. Kurwa, shit.
Wychyl łeb. Shit. Wyłaź.
How quickly it all returns to you.
Dobra. Tędy, tędy chyba. A nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Idziemy tam. Będziemy chodzić po jakiś zak... Nie, to w sumie ten pies chyba był. No dobra. To chyba. Poch, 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 poch. Dobra, ty dobry patent. Dobra, idziemy po ammo. O, mamy karabinek. Gdyni śmieciu. Wychyl się, wychyl się. Kozackie. Widać strzały, wszystko gicior. Słyszałem, że się prujesz pod celą i makowca potem wpierdalasz. Żyje? Dobra, jest gicior. Wolę. Dobra. Idziemy dalej. O fut, ty szmato. I wszystko się nagle spieprzyło. No i co to jest? Tej, krew sama do góry leci. O kurde. Też jajca, fest. Dobra, wchłonąłem go. I co teraz? Chyba po wszystkim.
Take care with your flashlight. It will give you away.
Fuck you, bitches. Kurwa, shotguny jakieś mają. Dobry patent, ten spowolniony tryb. Tam lata.
No w dupie ich mam, wchodzę na górę. Znasz kogoś? Co masz na myśli? Ale może myślisz, że ci teraz zajebie. Masz. Dobra, idziemy dalej. Ja pierdolę, niewiele brakowało. Dobra. Spadaj. Co to? Fuck you. Zaraz ich tam... Dobra, dostał. Dostał z buta. Shit, gdzie on jest? Kurde, jakieś podskoki, wykopy. A kuku! Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Jesteśmy w jakiejś ciemnej dupie, coś czuję. O nie, dobra, są granaty. Nie będziemy? Nie ma. Dobra. Why is shit? Shit, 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 dobra. Aha, ja zlazłem stąd. O. I z podskoku. Poch, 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 poch. Dobra. Jak ty mi, tak ja tobie, ćwoku. Poch, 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 poch. Goń się pan. Dobra. Mamy go tutaj. Kurde, o. Przeskanowaliśmy w ćwoka. Lecimy dalej. Da się tu? Nie da się. Dobra, dziamy. O kurwa. Spalił się. Zablokowane drzwi. Ty, tam ktoś biegł. W pizdę. Dobra. Idziemy wchłonąć go. Dobra, jak na razie spokojnie, żadnych duchów nie ma. Ej, ej, chcę stąd... Aha, czekaj, tam pewnie coś trzeba kliknąć. Nie, nie da się nic kliknąć, kurwa. Ale shit. To chyba musimy się wrócić. Tu, o, coś czuję. No. Pach, pach. Gończy się. Pach, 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 pach. Makowca idź w pierdolę. Wow. Od razu. Po nim. Bardzo kozacki ten tryb, podoba mi się to. To ma być let's play, a nie jakaś recenzja, ale ogólnie efekty w tej grze mi się bardzo podobają. Jak na razie, na chwilę obecną. Nie wiem, jak będzie potem, ale teraz mi się bardzo wszystko podoba.
O, jeszcze beczki można rozdupczyć. Gdzie tam beczki z gazem? Ja tam nic nie widzę. Dobra, oni są na górze. A shit, nie w tą stronę! Kurwa, granaty, shotguny, ja... Kurde! I umarłem. Sorki, nie mam na to wpływu, gram pierwszy raz w tą gierkę i... Nie wiem, o co tu kaman za bardzo, gdzie, co, po co i gdzie się nie wychylać. Ale postaram się ogarnąć tak jak w kodzie. Dobra. Full auto zawsze spoko. O, mam wyższą rangę. A to mój brat trochę pograł, widzę. Jednak jakieś rangi się zapisują, bo ja wcześniej grałem. Tylko mój bracki trochę napierdzielał w tą gierkę, ale się zesrał, jak zobaczył Elmę, po... Gdzie... No w sumie nie chcę się z niego śmiać, ale sam się trochę zdygałem. Co jeszcze do jeszcze? Dobra. Lubię oper pracować z pistoletem. Kurwa. Dobra, skosiłem go kosą. Dobra, open the door. Kurwa, mać. Dobra. Fuck you! Kurde, bo dostaję w dupę. Macie flesza. Dobra. Kozackie. Ja jaram się fest.
Ogarniamy coś, ogarniamy, dobra. Idziemy tu.
Delta three two, we lost sight of target. Tracking towards cell block Charlie.
Nie wiem, co to jest, to kurde te dusze, ale to jakieś misje są pewnie. Tam można coś iść? No krew. A jakaś laleczka Chucky, ty. O kurwa. Szmato. I to dużo hajsu dostałem, tych raczej punktów. Dobra. Mamy jakąś laleczkę Chucky. Jesteśmy pro. Kurwa. A tu. Kurwa. Jakieś potwory latają, nie ogarniam. Będę się zaraz chyba zesram w gacie. Pa, niezniszczalny był. Ale mnie spalił. Tu coś jest? O, dusza. Dobra, tu mam ammo. Dziekierę. Zauważyłem, że oni po cygańsku mówią. Dziekierę. Fuck you. Dobra. Tak szybko się poddajecie? Myślę, że trafię na lepszych przeciwników. Ale dostał z buciora. Shit, shit, shit. O. Po kanałach. Tam nie, tutaj. Wiedziałem, że ktoś na mnie czeka. Na górę? Nie. O, następna duszyczka. Mamy dużo tych duszyczek. Gicior. Pach, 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 pach. Pach.
Dobra, zdech. Fuck. Ju, powiedziałem. Co to kurwa jakieś potwory, ty. Masakra, co się ze mną dzieje? Projekt Origin. Jakiś ryb. O co kaman? Pa, wybuchło w końcu. Podłoga, lawa, koniec świata. Przepowiadam, ty. W szambie se płyniemy? Mm, mm, mm. Łaga! O, ten ziomek z celi. Pa, truposz. Dałem wam życie. Dobra, nie krzycz ziomek, co się dzieje? Dobra, i wypływamy na zewnątrz. I... I koniec. Jestem mistrzem przetrwania i jakimś ulubionym synem. Drodzy Państwo, to chyba na koniec pierwszego odcinka. To była tak jakby zapoznanie się z grą. Zacznę ogarniać. Drugi odcinek nagramy niedługo. Yy, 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 niedługo nagramy, będzie w necie, wszystko gicior będzie. To ja na dzisiaj koniec Let's Play z Feara. To była pierwsza gra, myślę, żeby mi to poszło lepiej, gdybym ogarniał co kaman i umarłem niestety. Ale co mi tam, dałem radę. Widzimy się w następnym odcinku, trzymajcie się moi drodzy, żegnam.